Przychodzą do mnie właściciele klinik, właścicieli salonów kosmetycznych i mówią: Klaudia, moje promocje nie działają. Co robię nie tak? Ja mówię, no ale jaki jest cel Twojej promocji, jak Ty to robisz? No przeceniam y, zabieg o dwadzieścia do trzydziestu procent i nic. Nie ma ataku nagle klientów. A mówię, ale jakich klientów Ty chcesz ściągnąć? Nowych czy stałych? No nowych, no chcę nowych klientów i ci nowi nie przychodzą. Jaki błąd często popełniamy? Robimy promocję dla wszystkich. A jeżeli promocję robimy dla wszystkich, to robimy promocję dla nikogo. Co, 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 co dalej? Inspirujemy się Biedronką, Lidlem, tymi gazetkami. Uważamy, że zabiegi beauty będą się tak sprzedawać jak rzeczy spożywcze, masło, mięso w promocji, czy tam pomarańcze. Tylko to nie jest tak. Klienci nie przyjdą do nas do sklepu i nie włożą do, do koszyka bez zastanowienia i płacą, bo w promocji. Nawet jak, nawet jak dasz sześćdziesiąt procent promocji, oni dalej nie włożą do koszyka. Bo tak jak wiedzą, co to jest masło, wiedzą, jak smakuje pomarańcza, mandarynka, to bez kłopotu e, włożą. Nawet jak jest jakiś droższy produkt spożywczy, to oni wiedzą, jak to smakują albo chcą poznać, e, więc biorą, płacą. A zabieg beauty nie jest dla wszystkich tak oczywisty. Dla kogo działają promocje dwadzieścia do trzydziestu procent? Dla stałych klientów. Więc nie uważam, yy, uważam, że jest bez sensu robić promocję na zabieg dwadzieścia do trzydziestu procent, bo przecież ona jest, ta promocja działa właśnie na stałych klientów. Więc lepiej ją robić po prostu dla stałych, a nie dla wszystkich. Które promocje działają? Promocje działają te, które są szyte na miarę potrzeb klienta. I teraz spójrz, jak masz stałego klienta i jeżeli robisz promocję dla wszystkich, no to on wiadomo kupi ten, ten zabieg, a często sobie myślisz, kurde, on i tak by ten zabieg kupił bez promocji. Więc ja uważam, że jeżeli chcesz wprowadzić jakiś e, nowy zabieg, to zrób promocję dla stałych klientów. Na przykład, jeżeli masz klienta, który korzysta z zabiegu na twarz, to zrób mu promocję na nowy zabieg na ciało. Daj mu rabat dwadzieścia trzydzieści procent. Jeżeli zrobisz promocję taką dostępną dla wszystkich, to naprawdę nowi klienci do Ciebie nie przyjdą, bo oni nie są pewni czy, i nie są przekonani, czy ten zabieg jest dla nich. Często jest tak, że ten zabieg, jak dajesz już dwadzieścia do trzydziestu procent taniej, to praktycznie pracujesz za pół darmo. Więc naprawdę, jeżeli obniżasz cenę, to trzeba przemyśleć. Trzeba poszukać sensu danej obniżki. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak prowadzić zyskowny biznes, jak właśnie prowadzić sprzedaż, jak Od początku do końca promocję planować, jak pisać. Polecam moją książkę Recepta na sukces w biznesie beauty. Tutaj jest siedem rozdziałów i pokazuję, jak robić reklamę, jak promocję, jak prowadzić sprzedaż, żeby Twój biznes był przede wszystkim zyskowny, bo nikt nie chce pracować za darmo. Kibicuję, do it now, Klaudia.